Dobra, chuj, jadę.
Koncertuj.
On już letala nas widzi pewnie.
Z Wekna.
No.
Wekna. Kurwa, 19! 2% bonusu.
Jackpot, jackpot.
Nie, jackpot jest na 20.
Bonus, bonus.
To masz 3.
<laughs>
Liż mi jajca.
No nie gadaj, że na mnie.
Jest to, no. Za tobą.
Nie no, bo mi bufy lecą. Co ty tu robisz? Co jest kur... Drugą, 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 drugą.
Skrzynkę otwierał. O, <laughs> nie, on poszedł.
Co tu się odpierdolę?
Na górę poszedł.
Dropik za...
Nim.
Wiem. Niech mamesik na razie geny kręci, jest okej.
Mhm.
Dobra, zgubiłem. Dwójeczka.
Leci na mnie. A nie? Przerwało mu. Wyciągam go z dala od przedszkola. Kręćcie te geny.
Mogę, bo akurat tu gdzie ja byłem, to się przydał.
Za mną jest. Do szaka biegnę.
Mam oko.
Ok, ok.
Wsadziłem je sobie.
A gdzie?
Do oczka.
Aj.
Szczep plus.
I piwnica.
To? Z lasu kotleta? No mogę spróbować, no. A, okej. Nie, kurwa! Aaaa!
W 20 sekund 3/4 gena zrobiłem. Goni mnie.
Ja ściągam.
Jak kurwa robię?
Goni ze mną po górze przedszkola, ale próbuję go wyciągnąć na zewnątrz. Nie, zostawił mnie.
Nie, kurwa, dojebał mnie. Skąd on wiedział?
Stajpi kondon.
Kurwa, ze mną tak zawsze, ze mną tak zawsze, wiesz?
Bez kitu.
Musicie się przyzwyczaić, chłopaki, no. Gdzie nie wejdę, tam snajpią. Oj tak, kotlet z lasu, to jest życie.
Ktoś ściąga?
No, ja idę.
Idzie, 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 idzie.
Leci za tobą, chyba. Nie, za mną.
Jebany mimik.
Zranił się?
Nie, nie, nie. Pomogę. O.
Leżę.
Na 9-9?
Nie, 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 G.
Painres.
Nie mam szczęścia w hazardzie dzisiaj. A co potrzebuję? Jest jakiś kurwa gen? W drugą stronę są trzy, ale... Leci, leci.
Poleciał w stronę...
Jeden.
Tutaj ściągać,
Do ciebie leci, na ciebie, na ciebie, na
O, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
tutaj ściągać.
ciebie, na ciebie, na ciebie, no.
Ja ściągam.
Idę na maina.
Tam w szaku miałem zaczętego gena.
Ja robię między mainem a tym. A domkiem. Widzę, jak tam muzykant, kurwa, koncert daje.
Ale ja muszę do gena się teraz przykleić, więc
No ja mam jeszcze próba, więc... Jebany śmietnik, kurwa. Surge'a ma? Dobra.
Biegnę zdjąć.
Lecę z nim na szaka, ale raczej mi się nie uda. Odpuścił mnie? Paleta nie spalana na szaku.
jest na mnie. Unlucky. Dokręćcie tego gena w parku.
Ja pierdolę, no.
Kurwa mać. Za mną.
Ten gen w parku jest na tyknięcie dosłownie. 9-9 jest.
Ta, tylko on się regresuje teraz, nie?
Kurwa.
Zaraz się przytulimy na spokojnie. Weź go ktoś z baitu i ja to zrobię w parę sekund. A mama się umiera.
No ja mam dętkę.
No. Dawać, dawaj, dawać, we trójkę. Na próbie.
Jest dla mnie.
Otwieraj bramę. Gdzie ty jesteś?
Na tym budynku piętrowym. Nie, leży.
I kurwo.
Ajajaj.
Dobra, na 9-9 brama.
No, będzie tyłem. Chodźbym kurwa chciał. Chodź tu mnie uleczysz.
Gdzie jesteś?
Obok bramy.
Idzie do was. Ta, idzie, idzie. Albo? Nie chcę za bardzo iść, ale idzie.
Idzie no.
Jak zobaczę dwóch, to poleci od razu.
Leć.
O kurwa.
Olał mnie.
Wraca. Jest w budynku, sprawdza, cofnął, jest na ulicy.
Musiałbyś mnie wyleczyć, jakbyśmy mieli coś kombinować, bez tego to chujnia.
No. Nie wiem, czy zdążę, nie?
Czy możecie najwyżej wyjść, więc...
Dobra, spróbuję na przypale. No teraz jeszcze się patrzy w moją stronę. Dobra, widział mnie.
Nie, idź, idź, idź. W sensie do wyjścia, do wyjścia.
Kurwa, żebyś ty się jeszcze nie wyjebał.
No,
No
No
wykurwę się.
właśnie to robi.
trudno, no.
To teraz ja pierdolę.
<laughs> Leci za tobą.
Aha, dobra, zmiankę zrobiłeś? Nie.
Ta no.
Podnoś się, podnoś się, Legion. A, ty się nie podnosiłeś, kurwa, nawet. Ajajaj. No to chuj.
No jest już i tak mnie wziął.
A nic.
Call Tower? No, może być. Mała mapa, mała, ale może być.
Graj, cyganie, graj! O kurwa.
Skitraj się tylko. Będzie letal, będzie letal. Jest letal. Chociaż? Nie
14.
Nie.
ma. Nie, nie ma. 2% git.
Idź górę, my bierzemy tego obok.
Biorę tego obok, bo on tu był.
Dobra, to dawaj, na górę do budynku idziemy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie we trójkę. Na leadershipie zrobimy drugie.
Ale tam jest na dwie osoby chyba.
Na pewno nie ma trójki? Wydaje mi się, że jest trójka.
Dwie.
Nie, na dwie.
Kurwa, dwie.
Dobra, ja mam skrzynkę.
Ja też.
Jest u mnie. Kurwa, gdzieś ty mnie zobaczył. Ja pierdolę. Jedzie do was. Nie, nie jedzie. Jedzie dookoła budynku. Ściągaj, ściągaj. On tu wróci na pila.
Mhm.
O, kurwa.
Okna blokuje, jak przejdzie.
Nie widział mnie. Klucz jest na piętrówce, jak będzie ktoś potrzebował. Kurwa, DMS.
Leci do mnie. Leci do was.
Uciekaj od razu, bo on będzie od razu.
Ktoś jest może w okolicach szaka, coś?
Dać. No, ja jestem w samym szaku.
A, jestem w szaku. Dobra, wychodzę z szafki. Ładowałem item.
Dałem dupy. Ale chyba już kolega wkurwiony lekko.
Barba.
Wie o tobie.
Kurwa, ale ledwo zdążyłem. No, zablokował okno.
Memesik masz lutnię, czy nie?
Mam.
Dobra, musiałem paletę przewrócić na szaku.
To zacznij grać, jak wyleczysz.
Dobra.
Lepiej zrobić to na pierwszym genie, ze względu na to, że toolbox wtedy nakłada bardzo mocną presję.
No to zaraz przybiegnie. <laughs>
Zasięg jest całkiem spory.
Na razie za mną jest.
Ja kręcę tego na solo, możecie walić tego na środku. Ja go zrobię raz, dwa.
Nie, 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 bierzemy go we dwójkę. Zróbmy go we dwójkę na szybko po prostu. Masz leadershipa jeszcze, patrz, co się dzieje.
Dobra, to idę na środek.
Leadership nie działa.
Kurwa, nie mam, Resilience'a mam, ja pierdolę. Jakim cudem? W tamtym meczu miałem próba.
Ale leadership nie działa ogólnie na geny.
Tfu, prove thyselfa, sorry, nie leadershipa.
Masz próba? Mi się nie podświetla.
No nie mam właśnie, bo mi się
No nie ma,
Aha, dobra.
zmienił, kurwa, nie wiem dlaczego.
Resilience'a dał. <laughs> Ja miałem, ale wyjebałem potem.
Ale ja też brałem teraz próba, a kurwa, na Klodetce miałem, dobra.
Leci do was. Idę ściągać.
Jest dla mnie. Dobra, jest git, jest git, jest git.
Chodź może tu gdzieś kawałek dalej.
Róbcie tego gena daleko mimo. Obok krzaka jest gen.
Mhm.
Aha! Dobra, kurwa, jak to trafiło w ogóle? Chłop mnie pociął w szafce. Nie, dobra, wychodzę. Alt F4.
Jebany!
O kurwa.
Może to trafiło.
No, wjechał we mnie. Ja też się zdziwiłem, już byłem w środku, nie?
Legion, ściągniesz Legion?
Ta, biegnę, biegnę.
Dobra. Idzie do was.
Jest git.
Piękny początek. Zaczynamy dawać dupy kawalerzy.
Wraca pod hak.
Mhm.
Tunelujmy śmieciu jebany, no.
Chodź ty, mogłeś się kręcić już. Nie ma sensu.
Kurwa, cieciu.
Jak już na ostatni gen na trzech, to za późno.
Za Legionem leci.
Nie, zawrócił.
Nie, szuka mnie, szuka mnie. Idź, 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 idź. Dalej, za mną, za mną.
Nie, za mną.
Nie. Dobra, wracam pod gena.
Ale że ten DMS u niego zadziałał w ogóle.
Prosto stuna.
Przecież to jest kurwa, było moje trzecie powieszenie. Nie powinno zadziałać. DMS działa na każde.
Za mną. Nie.
O i leżę. Jednak nie?
Chwilę sobie poczekamy.
Już powinno schodzić.
45 sekund chyba na trójce.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Ja bym musiał podlecieć po niego.
Dzięki, Olex.
Nawet
No, ty musisz ściągnąć.
Kraj
muszę, no.
Aha, nie, nie ściągniesz.
zostawiony, można wracać na kicka.
A, no to chuj. Nie wiem, pod klucz.
No i to jest życie, kurwa. Piękny, piękny, dobry.
Klucz był w mainie, nie? Na górze.
Nie mam pojęcia.
Tak. W mainie na górze jest szary klucz.
No ja nie wiem.
Szary klucz normalnie otwiera klapę, nie?
Dobra.
Szary to jest złamany?
Dobra, szukaj klucza.
Nie wiem.
Szukaj klucza.
Nie, niebieski i zielony otwiera.
Szary, brązowy bardziej.
Niebieski i zielony otwiera.
Tym to chuja zrobię w dupę ze wsadę co najwyżej. <laughs>
<laughs>
No nie, nigdy nie otworzyłem włazy kluczem. Kurwa, nigdy nie
Dobra, graj na hacz, graj na hacz.
Ja nie za...
wybrałem tego, nie?
A no tak, no dobra, dobra. Och. No to odjebałem. Chyba, żeby mi się udało, ale wątpię.
Nie, nie widział cię.
Okej.
Dzień dobry, nie spodziewałem się, że kiedyś trafię na twojego live'a. To znaczy?
Mam.
No proszę.
No i...
Jakbyś tej gitary nie grał, to byśmy
Że bardzo nie chciałeś
No ja
zdążyli, wiesz o tym?
trafić na mojego live'a, czy nie mogłeś go znaleźć?
wiem, po czasie do mnie dotarło.
Jeżeli nie mogłeś go znaleźć, to się bardzo nie starałeś go znaleźć.
Nie, no coś takiego to już nie ma sensu. Bo to tracisz 20 sekund w sumie.